Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym <coughs> powiem wam o tym, że mam nadzieję o tym, że nie zrobiłem jakiegoś dużego błędu tym ostatnim filmikiem. Miałem dobre intencje, ale wiem, że pewnie poruszyłem tym trochę ludzi. Może niekoniecznie, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Bo no, sprawa jest poważna. Nawet bardzo poważna, wręcz bym powiedział. I wypadałoby w końcu coś z tym zrobić w naszym kraju, żeby tak się nie działo. No ale to no, nie zależy to od nas, tak? To od tych tam wyżej postawionych. Także no zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Mogłoby się w końcu zmienić, a nie ciągle być tak, jak jest, czyli jest do kitu. Jest totalnie do kitu, niestety. Miejmy cichą nadzieję, że to się zmieni, że to się naprawi wszystko, że się wszystko poukłada. Przepraszam, przez moment mnie nie widać. Zrobiłem małą ucieczkę z ekranu. Wybaczcie mi, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Mam nadzieję, że się nie zrobi błędu z tym filmikiem, bo się wkurzę. Mam nadzieję, że będzie spoko, że nie będzie problemu z melodią. Mam nadzieję, bo będzie źle. Także jeśli zrobiłem błąd w ogóle tym tematem, to mi dajcie znać. Mam nadzieję, że każdy mi to wybaczy w jakimś stopniu i nie będzie miał do mnie pretensji. Chociaż temat jest zbyt poważny. Bo temat jest zbyt poważny, przepraszam was bardzo. I mogłem z tym zrobić źle, ale no chciałem jak najlepiej, nie? Jak temat wam się podoba i jesteście za tym, żeby poruszyć takie tematy też poważniejsze tu, to dajcie mi znać w komentarzu. A chętnie poznam wasze zdanie i dowiem się, co o tym myślicie. Mam nadzieję, że będzie git temat. A ja dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że mogę na was liczyć, że wspieracie mnie w jakikolwiek sposób. Zachęcam was do komentowania, do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz ustawienia sobie powiadomień z odcinkami. Oraz oczywiście zachęcam do zostawienia lajka i oczywiście lajka, a zarazem łapki w górę. Jak zwał, tak zwał. Także dziękuję i adios.